Przed nami układ równań. To jest pierwsze równanie w tym układzie, a tutaj drugie równanie. Zauważmy, że oba równania są zapisane w takiej postaci, z których niewiele widać. Dlatego każde rozwiązanie układu równań zaczynamy od porządków. Uporządkujmy pierwsze równanie. Te porządki będą polegały na tym, że ten nawias wymnożymy przez liczbę dwa, ten nawias wymnożymy przez liczbę trzy. Otrzymamy wówczas dwa x odjąć sześć y, dodać trzy x odjąć sześć y. To się równa jeden. Następnie przeskakujemy do drugiego równania i tutaj przepisujemy całą jego lewą stronę. Z prawej strony natomiast wymnażamy nawias przez cztery. To są wyniki tych mnożeń. I na koniec łapiemy klamerką. Ta klamerka oznacza, że mm, dla nas istotne jest rozwiązanie jednoczesne dla pierwszego i drugiego równania. Czyli ten x, który wyjdzie nam i y, który wyjdzie nam w rozwiązaniu, rozwiązuje jednocześnie pierwsze i drugie równanie. Teraz wracamy do pierwszego równania i redukujemy wyrazy podobne. Więc redukuję te dwa wyrazy i te dwa wyrazy. Otrzymamy wówczas. No i prawą stronę przepiszemy bez zmian. W drugim równaniu natomiast przenieśmy cztery y na lewą stronę, ponieważ zawsze w układach równań przyjmuje się taką zasadę, że niewiadome, czyli wyrazy z x-ami, y-ami i tak dalej, znajdują się po lewej stronie, natomiast liczby po prawej stronie. Jeżeli cztery y chciałbym przenieść na lewą stronę, to muszę, ją, muszę ten wyraz odjąć. Wówczas otrzymam po lewej stronie pięć, dwa, pięć drugich x odjąć sześć y, tak, bo minus dwa y odjąć cztery y to jest minus sześć y. No i z prawej strony zostanie tylko ta czwórka. Widzimy, że pierwsze równanie jest już wysprzątane, natomiast w drugim równaniu możemy zrobić taki dodatkowy porządek, mnożąc obustronnie to równanie przez dwa, ponieważ ta dwójka zlikwiduje ułamek i wtedy będzie łatwiej się liczyło. No więc zobacz. Tutaj mnożę przez dwa, tutaj mnożę przez dwa, tutaj mnożę przez dwa. Więc ta dwójka z tą dwójką skróci się do jedynki, zostanie pięć x. Następnie mamy minus dwanaście y, no i jeszcze cztery razy dwa to jest osiem. I teraz zwróć uwagę, że w obu równaniach po lewej stronie otrzymaliśmy identyczne wyrażenia. Gdybyśmy skorzystali w tym miejscu z metody podstawiania, to na przykład zamiast tego wyrażenia moglibyśmy wpisać ósemkę, prawda? Bo pięć x odjąć dwanaście y jest równe osiem. I co byśmy otrzymali? Otrzymalibyśmy, że osiem jest równe jeden, co jest oczywiście sprzecznością. Więc Zapiszemy, że układ jest sprzeczny. Układ sprzeczny. A w zadaniu zapytano nas, ile rozwiązań ma taki układ równań. Tutaj damy myślnik, brak rozwiązań, czyli w domyśle zero rozwiązań. No i to, to by było na tyle w tej części. Za chwilę kolejny odcinek i następny przykład.